Nigdy nie sądziłem, że jedno spojrzenie nauczycielki może obrócić moje życie w piekło. Już pierwszego dnia semestru pani Żurawska, nasza nowa polonistka, zatrzymała na mnie wzrok dłużej niż na kogokolwiek innego. Uśmiechnęła się i powiedziała: masz talent, Janek. Zostań po lekcjach, przekażę ci dodatkowe materiały. Na początku byłem zaszczycony. W końcu kto by odmówił prywatnej konsultacji z nauczycielką, której prace literackie studiują studenci. Ale kiedy na przerwie usłyszałem jej śmiech dobiegający z klasy i zobaczyłem, że zostawiła uchyloną tablicę pełną imion uczniów, zrozumiałem, że to nie jest zwykła relacja nauczyciel-uczeń. Kilka dni później zostałem w szkole po lekcjach. Pani Żurawska zaprosiła mnie do swojego gabinetu. Usiadłem naprzeciwko biurka. Z kartki wyciągnęła mój esej jeszcze przed oddaniem. Poufnie. Serce zabiło mi mocniej. Kiedy podeszła bliżej, poczułem zapach perfum zapachem przypominających wanilię i lawendę. Dotknęła mojego ramienia. Palce drgnęły mi. Serce waliło jak młot. Powiedziała niskim głosem: nikt się nie dowie. Obiecuję. Wtedy zapragnąłem dowodów. Zacząłem dokumentować każde spotkanie. Dyktafon w kieszeni, dyskretne zdjęcia. Po tygodniu miałem plik nagrań i serię wiadomości S M S, w których nauczycielka pisała: jesteś wyjątkowy. Spotkaj się ze mną przed osiemnastą oraz kocham słuchać twojego głosu w pustej klasie. Wiedziałem, że to moralne dno, ale też dowód na to, że ktoś musiał ponieść karę. Zwróciłem się o pomoc do trójki zaufanych przyjaciół. Karol, Basia i Tomek. Każde z nich miało własne przemyślenia. Karol wolał milczeć. Basia obawiała się konsekwencji. Tomek chciał nagłośnić sprawę od razu. Ustaliliśmy plan. Przygotujemy wielką demaskację podczas zebrania rodziców. Dzień akcji. Wcześniej przenieśliśmy do sali konferencyjnej projektor. Ukryliśmy głośniki. Kiedy rodzice i nauczyciele usiedli, odpaliliśmy nagrane pliki audio. Szeptem wypełnił się pokój. Jesteś jedynym chłopakiem, któremu mogę zaufać. Pamiętaj, że ja decyduję, czy dostaniesz maturę. Na ekranie pojawiły się zrzuty ekranu S M S-ów i zdjęcia z ukrytej kamery. W jednej chwili na twarzach gości zapanowała konsternacja, a pani Żurawska straciła całą pewność siebie. Matki zaczęły szlochać. Ojcowie wstali z krzeseł z gniewem. Dyrektor wybiegł po dokumenty z kuratorium, a ochrona zatrzymała nauczycielkę tuż za drzwiami. W tej katastrofie szkolne korytarze oszalały. Plotki fruwały szybciej niż papierowe samoloty na lekcji W F u. Ja nadal dźwigam ciężar zdrady zaufania i pytań, czy zrobiłem słusznie. I teraz pytanie do was, widzowie. Czy warto zniszczyć czyjąś karierę, nawet gdy chodzi o sprawiedliwość?